Siemaneczko, z tej strony ChadPlayer, witam was serdecznie w pierwszym materiale z Black Ops 3 Bety, jaki mam dla was przygotowany. Dla mnie niestety cała przygoda z betą się już zakończyła, jestem użytkownikiem PlayStation 4 i przez ostatnie kilka dni starałem się zapoznać jak najbardziej z tą produkcją, spędzić z nią jak najwięcej czasu, nagrać dla was jakieś materiały, więc tutaj zaczynam się z wami nimi dzielić. Jeśli ktoś z was gra na Xboxie lub na Xbox One oczywiście, lub na kompie, no to wasza przygoda dopiero się zacznie, teraz macie okazję ściągnąć właśnie betę. Jeśli chodzi o użytkowników PC-ta, jeśli ktoś z was posiadał na Steamie CoD Ghosts, Advanced Warfare albo Black Ops 2 nawet, możecie w tym momencie już pobierać betę, ponieważ dla tych użytkowników, którzy jedną z tych gier wcześniej na Steamie posiadali, podobno automatycznie się beta pojawia w bibliotece, więc po prostu zajrzyjcie i może już będziecie mogli ją ściągnąć, więc tutaj taka mała ciekawostka. Wiecie co, w tym gameplayu nie uświadczycie żadnego dźwięku z gry, cała ścieżka dźwiękowa została przeze mnie usunięta. Powód ku temu jest prosty, ponieważ no tutaj nagrywałem cały materiał razem z czatem i super, wszystko pięknie, czat się nagrał i tak dalej, a ja zapomniałem sobie włączyć własnego mikrofonu na Elgato i po prostu nie było mnie znowu w ogóle słychać. <laughs> Więc nie trzymało się to wszystko kupy. Ścieżka dźwiękowa, że tak powiem, poszła się jebać, a zastąpił ją ten taki lekki podkład, który słyszycie w tle. Dość sporo go wyciszyłem, żeby również nie przeszkadzał w całym komentarzu. No mam nadzieję, że wybaczycie mi ten bot, zostaniecie do końca. Skoncentrujmy się tu, że tak powiem, bardziej na samym przekazie wizualnym. No i co bym mógł wam powiedzieć? No jakieś takie pierwsze, znaczy już pierwsze, no kompletne wrażenia z bety w tym momencie. Zacznijmy od samego początku. No wiecie co, ja na samym początku trwania całego tego wydarzenia, jakim była beta, no otrzymywałem dość srogie baty, jeśli chodzi o ten pierwszy dzień cały. Pierwszy dzień ciężko mi się było przyzwyczaić do tego wszystkiego. Jak wiecie, ja dość sporo gram w Battlefielda i CoD jest 10 razy szybszą grą. I kurczę, no miałem problemy z movementem, ze strzelaniem i tak dalej, no ale przyzwyczaiłem się, ta gra już była nagrywana drugiego dnia. Tutaj widzicie mnie używającego w tym momencie łuku, czyli Sparrow, tak ten łuk się nazywa. Specjalista, jakiego używałem w takim razie, to będzie Outrider. Wiecie, że mieliśmy dostępnych 9 specjalistów bodajże na początku, później jeszcze doszło chyba dwóch, czy wszystkich ogółem razem było 9, mogę się tutaj mylić w tym momencie. Czujcie się wolni do poprawiania mnie w komentarzach. W każdym razie ja grałem Outriderem, w tym momencie jego umiejętnością specjalną było podglądanie przez ściany na krótkim dystansie. I wiecie co, to była kolejna rzecz, której się obawiałem, jeśli chodzi o całą tą betę, że wszystkie te umiejętności specjalistów, te ich bronie specjalne i tak dalej będą bardzo OP, że ciężko będzie po prostu poradzić sobie z takim przeciwnikiem, który dysponuje akurat w tym momencie swoją umiejętnością lub ekstra bronią. Ale według mnie zostało to wszystko bardzo ładnie zrównoważone, ponieważ weźmy dla przykładu właśnie tą umiejętność Outridera, którą wam przed chwilą wspominałem, czyli podglądanie przez ściany. W tym momencie, gdy odpalamy tą umiejętność, gdy ktoś zostanie przez nas zaznaczony, on o tym wie. Zostaje wokół niego podświetlona taka, że tak powiem, poświata. Widać to na ekranie, że jesteśmy zaznaczeni na czerwono, więc zdajemy sobie z tego sprawę, że no, ktoś na nas w tym momencie poluje, że jest gdzieś tutaj zagrożenie w pobliżu, więc możemy się odwrócić, przyczaić w jakimś rogu, przeczekać, a nuż zdążymy odpowiednio zareagować. Więc to jest taki lekki przykład właśnie, który chciałem wam pokazać, że jest to w tym momencie, nawet to dopiero beta, wciąż mogą to wszystko pozmieniać. Jest to zrównoważone i myślę, że nie będzie miało aż tak wielkiego wpływu na to, co się dzieje. Wiadomo, że są lepsze i gorsze umiejętności, lepsze i gorsze bronie, ale każda z nich ma swoje plusy i minusy i mi w tym momencie to wszystko nie przeszkadza, jeśli chodzi o całokształt. Co mogę powiedzieć o samych mapach? Tą mapkę, którą tutaj widzicie, to Combine, najmniejsza mapa, która była dostępna w becie i chyba ta, która najbardziej przypadła mi do gustu, no napakowana akcją mapka. Z każdej strony ktoś nadchodzi, z każdej strony coś się dzieje, możemy tutaj się zdecydować na trzymanie jakiegoś punktu na mapie lub możemy po prostu non-stop rushować, obiegając mapy, flankować. Tutaj jest po prawej stronie lub po lewej, zależy z której strony <laughs> oczywiście patrzymy. Z obydwu stron mapy zresztą mamy możliwość flanki. Są to też takie raczej no, clusterfuckowe punkty, gdzie dość sporo ludzi się spotyka, więc mamy do wyboru, czy chcemy właśnie tą ścieżkę obierać, czy chcemy brać udział w całej tej akcji, czy może chcemy się gdzieś przyczaić właśnie na środku i tam ogarniać te flanki. No naprawdę mapka bardzo pozytywna. Jeśli chodzi o streaki, widzieliście mnie już tutaj używającego kilku streaków. Ja akurat w tym materiale używam hc-xd, tak się to tutaj nazywa. Na początku miałem w ogóle straszny problem wypowiedzenia tej nazwy, bo cały czas na myśl przychodził mi RCXD z Black Opsa 2, więc tutaj po prostu pierwsza literka zamieniona, mamy H, czyli H. I tutaj, że tak powiem, nazwę go takim małym samochodzikiem z Rocket League'a. Ja w tym momencie, gdy nagrywałem ten materiał, jeszcze nie wiedziałem, że można nim skakać. Nie przypatrzyłem się na te podpowiedzi, które mamy wyświetlone po prawej stronie, gdy go używamy. Tutaj widzicie teraz, że mamy na dole X-a, czyli jump. Ja o tym nie wiedziałem jeszcze wtedy, więc widzicie mnie tutaj jeżdżącego cały czas po płaskiej powierzchni. Można również się tym samochodzikiem przykleić do ściany, tak jak my mamy możliwość biegania po ścianie, więc no fajny, naprawdę fajny streak, naprawdę bardzo skuteczny, chyba najwięcej ludzi właśnie tym streakiem ubiłem, można spokojnie ładować double kille, triple kille, ale również można się wybronić, używając perku tego, który daje nam trochę ekstra życia, tą taką zbroję, że tak ją nazwę. Kolejnym, którego używałem, miałem tutaj nastawiony Hellstorm. Bardzo skuteczny perk. Myślę, że jest o wiele bardziej skuteczny, niż to miało miejsce w Black Ops 2. Oczywiście to wszystko zależy od szczęścia, jak się skoncentrują przeciwnicy w danym momencie i tak dalej, ale Hellstorm tutaj no sieje takie spustoszenie, zresztą widzieliście mnie chyba tutaj dwa razy używającego, albo jeszcze raz zobaczycie w pewnym momencie właśnie Hellstorma. Ostatnim, trzecim score streakiem, który miałem tutaj odpalony, to był talon. Tak się nazywa to ustrojstwo, ten latający bot, który może automatycznie latać wokół nas lub możemy przejąć jego stery za pomocą kwadrata. Przytrzymujemy po prostu kwadrat i tam możemy spokojnie właśnie sobie talonem sterować. I też powiem wam, że dość się sporo zaskoczyłem, że tyle ten talon może przyjąć na klatę, bo można go ostrzeliwać i tak dalej. Ale o, właśnie tutaj jest kolejny Hellstorm, teraz go mieliście okazję zobaczyć. 3 triple kill, myślałem, że będzie nawet więcej, a niestety tylko 3 się udało upolować. Ogółem bardzo dużo streaków tutaj używałem z tego, co teraz widzę, nawet tak nie brałem to pod uwagę na początku. W każdym razie, o czym to mówiłem? A o talonie, że bardzo ciężko jest go zestrzelić. O ile nie otrzyma ciosu, znaczy ciosu, no jakiegoś tam obrażenia z granatnika, czy tam z bazuczki, no ciężko, ciężko się go pozbyć. Wiecie co, no tutaj cały materiał dobiega końca. To był pierwszy, który mam dla was przygotowany, pojawią się kolejne w następnych dniach. Mam nadzieję, że się wam podobało, dajcie znać oczywiście w komentarzach. Nie zapominajcie o łapkach w górę, jeśli się wam podoba i tak dalej. I trzymajcie się do następnego razu. Myślę, że przez kolejne kilka dni możliwe, że nawet będą się jakieś codziennie materiały pojawiać, bo jest tego trochę. I dobra, dzięki wielkie, trzymajcie się i tymczasem. Pa, pa!